Wystarczyło kilkanaście minut, by mała wioska Załęże w gminie Wolbrom została zalana. Oberwanie chmury, które przeszło nad miejscowością, wyrządziło wiele szkód. Potoki wody płynęły ulicami i wdzierały się na podwórka, zalewając piwnice. Niewielu mieszkańców zdążyło zabezpieczyć swoje domy. Akcja ratownicza trwała prawie pięć godzin. W najbardziej zagrożonych zalaniem miejscach pożarnicy ustawili trzy tamy przeciwpowodziowe. Nie udało się jednak ochronić niżej położonych gospodarstw. Woda zalała piwnice siedmiu domów. Stratom, do jakich doszło po ulewie w Załężu, winni są częściowo sami mieszkańcy.
Tu już nieraz przyjechały służby, które chciały wykopać nam rowy, zrobić przepusty pod wjazdami. No oczywiście nie ma pieniędzy, więc te przepusty, te rury musiałyby być sfinansowane przez mieszkańców. Ktoś, kto jest na lepszym terenie, wyższym, no nie godzi się na zrobienie tego. Dlatego jest taka sytuacja. Woda idzie całą drogą.
I tak koło się zamyka. Mieszkańcy obawiają się teraz każdego deszczu, bo ziemia już całkiem przesiąkła wodą, a wylaniem grozi dodatkowo przepływająca przez wieś rzeczka, która teraz zmieniła się w rwący potok. Alicja Renkiewicz, Przegląd Olkuski Live.